Dzień dobry, witam, doktor Light z tej strony. Dzisiaj na warsztacie ponownie reflektor do motocykla Aprilia tysiąc dwieście Rally. E, także mm, mamy tutaj nieco inną modyfikację niż ostatnio. Mm, mamy ponownie małą soczewkę na środku, jednak tym razem jest ona solo, bez tutaj żadnych dodatków. No i mamy takie dwa charakterystyczne potrójne elementy po bokach, y, które robią nam tutaj ze światło do jazdy dziennej. Za chwilę sobie wszystko omówimy. No, reflektor znany z tego, mm, że ma taką fabryczną wadę, y, przez co wypalają się tutaj te lustra świateł mijania. W oryginale tutaj znajdują się światła mijania. No one robią się takie żółte, wypalone, no i ten reflektor świeci potem jeszcze gorzej. E, no i przez to on wygląda bardzo nieatrakcyjnie. I tak jak widzicie, jest to modyfikacja na pełnego L E D a. Cały środek został przemalowany na czarno. Za chwilę sobie wszystkie te elementy omówimy. Zaczniemy tutaj od przodu. W miejscu oryginalnych świateł drogowych mamy taką małą soczewkę bilet. To jest bilet, także ona ma dwie funkcje. Tutaj mamy i mijanie, i drogowe w tej soczewce. A boki zostały zaaranżowane na światła do jazdy dziennej w postaci takich, no, takich diamentów, czegoś takiego, takich diamentowych elementów mm, wyposażonych po trzy diody każdy. One są tak dość głęboko schowane, także bardzo tutaj ta lampa się wydaje taka głęboko czarna. Tutaj pozycyjne, boczne światła zostały w zasadzie bez zmian. Te nawet te zachowaliśmy te lusterka oryginalne, żeby tutaj jak najwięcej tego światła z nich wycisnąć. Są jedynie założone LEDowe żarówki. Od tyłu jakichś ogromnych zmian nie ma. Tutaj ta lampa posiada taki, no taki swój system tutaj przekaźników, przez co to wszystko jest sterowane. E, oryginalnie te kostki wpinają się tutaj do wystających żarówek. E, no a tutaj po modyfikacji jest po prostu taka mini wiązka zrobiona z trzema kostkami, także ta oryginalna cała wiązka nie jest pocięta, nie jest ruszona, więc jak właściciel będzie chciał kiedyś to wymienić, no to po prostu tą wiązkę może całą odpiąć. Tak widzicie, to jest na tych, na tych osobnych kostkach zrobionych. E, także ona, ona nie jest jakby uszkodzona, nie podległa tutaj modyfikacji, tylko jest zamontowana do lampy. E, jedynie tutaj te gumy zostały zamocowane na stałe i mają swoje zaślepki. E, ta tutaj jest trochę bardziej wybrzuszona, ponieważ no, za nią znajduje się ta soczewka i już po prostu ją tam delikatnie dotyka. No i tak jak mówię, cała lampa przemalowana na czarno. Jest to czarna struktura głównie. Tutaj maskownica soczewek to jest czarny metal, soczewki to jest czarny metalik i tutaj obudowy tych świateł do jazdy dziennej to też jest metalik. Tutaj odświeżyliśmy także też tą obudowę na dole, bo te, ta paskowana część to już jest obudowa i ona z czasem się brudzi, jest taka niezbyt atrakcyjna, także ona tam też dostała warstwę farby tak dla, dla wyglądu. No okej, to by było na tyle. W reflektorze znajduje się system D L Switcher, dzięki czemu możemy sobie tych świateł do jazdy dziennej używać, bo oczywiście oryginalnie zaświeca nam się światło pozycji, przepraszam, światło mijania od razu po uruchomieniu motocykla. No a tutaj mamy nasz ten system pięć sekund. Za chwilę pokażę Wam, jak to działa. Ja sobie teraz ją podłączę i widzimy się za chwilę.
No dobra, reflektor jest podłączony. Nie wspominałem, ale te światła do jazdy dziennej to są naprawdę mocne elementy, także no będzie to, mam nadzieję, widać na filmie, ale one naprawdę dają, no dają radę i są bardzo mocno widoczne z dużej odległości. Zacznijmy sobie od światła pozycyjnego, które też dostało LEDowe żarówki. Jest w oryginalnym miejscu, ale mamy tutaj LEDowe żarówki i wygląda to w ten sposób. Też bardzo fajnie świeci dzięki zachowaniu tych, tych oryginalnych lusterek. No i teraz uruchamiamy sobie motocykl, czyli w zasadzie po uruchomieniu silnika mamy już światło do jazdy dziennej, czyli zaświecają nam się te boczne elementy i wygląda to w ten sposób. I tak sobie w zasadzie za dnia jeździmy. Oryginalnie znajdowały się tutaj światła mijania, teraz mamy światła, światła yy, do jazdy dziennej. No i oczywiście możemy sobie użyć świateł drogowych. Jeśli przytrzymamy te światła drogowe przez około pięć sekund, no to gasną nam te światła do jazdy dziennej, uruchamia się na stałe soczewka, no a pozycje oczywiście zostają bez zmian. I to jest y, pozycja światła, znaczy no to jest y, światło mijania w tej chwili w motocyklu. Mamy pozycję i mamy światło mijania. Jeszcze raz sobie uruchomimy światło do jazdy dziennej. Wygląda w ten sposób. No i tak to się prezentuje. Dajcie znać, czy się Wam podobało. I to by było na tyle. Trzymajcie się, cześć, do następnego.